Przepiękna energia słońca, piękna energia niedzieli. Niedziela to słońce, to jest energia bardzo silna, oczyszczająca, ale bardzo silna, wspierająca. Wychodzimy z takiego cienia, wychodzimy z takiego cienia i jesteśmy w takiej energii, tak to dzisiaj bardzo mocno poczułam rano, że ta energia takiego światła, takiej miłości, ona się nam rozlewa właśnie po ziemi, takiego entuzjazmu do pracy, do ludzi, do szczęścia, do przyjaciół przede wszystkim. Pamiętajmy, że to, co wysyłasz, wraca do ciebie potrójnie. Jeżeli wysyłasz miłość, jeżeli wysyłasz radość, jeżeli wysyłasz taką wdzięczność, to do ciebie wraca potrójnie. Bądźmy wdzięczni, kochajmy naszych przyjaciół, kochajmy nasze osoby bliskie, kochajmy osoby, które uczestniczą w naszym życiu, którzy nam też pomagają, którzy nas wspierają. Pamiętajmy o tym dzisiaj. Dzisiaj wspieramy przede wszystkim obfitość, to nie tylko finanse, ale też dobre osoby. Tak mnie dzisiaj właśnie sobie tak siedziałam, czytałam, medytowałam, spacerowałam i tak sobie dzisiaj pomyślałam, że nagram Wam horoskopiki. Zaczniemy oczywiście tradycyjnie od Skorpiona, a żebyście dalej oglądali, to będziecie wiedzieć, co jest dalej. Dzisiaj mamy rytuał obfitości piękny. Możecie się zapisać, zapraszam Was serdecznie. A w energii właśnie niedzielnej nam towarzyszy Archanioł Rafael i Uriel. Te nasze prośby, te nasze dobre rzeczy my wspieramy tą dobrą energią i to jest bardzo ważne i to jest bardzo dobre, bo ta energia do nas właśnie wraca w takiej postaci. Niedziela to też jest taki dzień odpoczynku, ale też inspiracji. Ta energia entuzjazmu właściwie nas rozpiera od samego rana, bo pamiętajmy, że my nie przyszliśmy na ziemię tutaj jako dusza po to, żeby cierpieć, tylko przyszliśmy na ziemię po to, żeby doświadczać, żeby kochać, żeby uczyć się, żeby tworzyć, żeby się inspirować. To jest bardzo ważne, dlatego właśnie promienijmy światłem, promienijmy dobrą energią, bo pamiętajmy, że światło to nie tylko rozprasza mrok, ale też światło zabija tą ciemność. Jutro będziemy mieli poranną transmisję, będę to rozwijała, zawsze mamy, bo na tym temacie to można mówić godzinami, ja tak mogę siedzieć i mówić godzinami, pisać o świetle, o źródle. Zresztą wiecie, że piszę książkę, niedługo będzie wydana, więc będzie można też ją zakupić. Dużo, dużo nowych projektów powstaje właśnie, bo życie nas inspiruje, życie nam daje nowe pomysły. Jutro mamy poranną transmisję, więc zapraszam Was serdecznie. A dzisiaj tradycyjnie zacznę od Skorpionika, już skończę gadać, a biorę się do pracy. <laughs> Zobaczmy sobie, jaki teraz te najbliższe dni będą dla Skorpiona. Zobaczmy, co aniołowie chcą przekazać.
No proszę, zobaczcie, ciemność odchodzi, oczyszczaj negatywność, ciemna zasłona, która mogła gdzieś czasami się skumulować nad tym skorpionem, ona jest odbijana światłem. Mogliście mieć sny, zdarzenia, jakieś wizje w takim sensie. Skorpion zawsze jest jednym z najsilniejszych znaków w ogóle zodiaku. Najbardziej takim też wrażliwym, najbardziej takim silnym, jeżeli chodzi o siłę wewnętrzną. Ale tutaj zobaczcie, negatywność tutaj tak jakby nowe drogi, nowe możliwości, one się otwierały. Aniołowie tutaj mówią przede wszystkim, negatywność się rozpuszcza. Wychodzi z cienia, czyli ta energia, którą tworzymy, którą czujemy zdecydowanie, ona nas zawsze prowadzi do światła. Te jakieś mroki, czy takie ciemne gdzieś energie, które próbują gdzieś podejść do światła, bo one zawsze, my rozpraszamy to światłem. A pamiętajmy, że to, co wysyłasz, to wraca do Ciebie potrójnie, dlatego wysyłaj miłość, wysyłaj miłość prosto z serca. To jest karta na najbliższe tutaj, na najbliższe dni. Zobaczmy, co nam mówi wyrocznia runiczna. <laughs> Silna runa opieki, opieki anielskiej tutaj, ochrony przede wszystkim, czyli poprzez ochronę, wsparcie, poprzez energię właśnie światła, miłości, uzemienia, ty zaczynasz na nowo, nowy cykl, bo wchodzimy znowu w przełom i zobaczcie, przepiękna runa szczęścia. Może te runy nie są takie piękne obrazkowo, bo też mam inne, ale dzisiaj są oczyszczone, więc ich używam. Czyli poprzez energię ochrony my otwieramy ten nowy potencjał, nowych dróg, nowych możliwości, czegoś ważnego. To zobaczmy, jak się będą układały energie w sferach życia. Już patrzymy dla Skorpionika. Biznes będzie pierwszy, finanse będą drugie, uczucia będą trzecie. Dobrze, zobaczmy sobie runy. Już w biznesie, tutaj w finansach, w uczuciach. Już patrzymy. Zobaczmy, co nam anioły mówią na poszczególne sfery życia. Mamy biznes. Możecie sobie zamówić długie horoskopy i zamówić się na sesję jasnowidzenia. Więc tak, moi drodzy, w biznesie to jak zwykle Skorpion to pomysły, działanie, energia silna. To ma przysłowiowy cesarz, czyli tutaj starota. Cesarz mamy w Lenormand, czyli spokój, stabilizacja, dobra energia, nowe pomysły, nowi klienci. Pewne rzeczy mogą się opóźniać tutaj w pewien sposób, ale one będą trwały, one będą trwale przychodziły, one będą trwałe, jeżeli chodzi o to. No i mamy runę ochrony anielskiej, czyli taką ochronę też i przed konkurencją, ale też taki naturalny rozwój. Jeżeli są skorpiony, które zajmują się ezoteryką, pamiętajcie, że w ezoteryce nie ma konkurencji. Dlaczego? Dlatego, że w świetle jako dusze my jesteśmy równi, my tylko doświadczamy, my jesteśmy w drodze przede wszystkim. Dlatego czasami dziwię się, jak na przykład do mnie pisze jakaś osoba i na przykład mówi na jakąś wróżkę czy na kogoś. Każdy jest inny, Bóg jest sprawiedliwy i każdy odpowie za swoje uczynki kiedyś przed Bogiem. Natomiast konkurencja w biznesie czy w ogóle w świecie takiej pracy w świecie duchowym nie istnieje, bo my płyniemy w energii, my płyniemy w energii w sensie dobrym, pozytywnym. I zobaczcie, jaka piękna karta anielska dla Skorpiona tutaj, przepiękna karta, która mówi o biznesie, która mówi świeć swoją mocą. Skorpion jest jednym z najsilniejszych znaków zodiaku, daje taką niesamowitą siłę też innym ludziom, charyzmę przede wszystkim, dobre energie. I tutaj my ciągle odkrywamy swoją duszę, my ciągle pracujemy nad tym. Zobaczmy sobie, jak tutaj będzie w finansach. W finansach będzie dobrze, aczkolwiek tutaj jest niewielki napływ finansowy, no bym powiedziała, że duży napływ finansowy. Sporo wydatków, ale duży napływ finansowy i tak jakbyśmy zaczynali cykl od nowa, jest runa pusta. Dla mnie runa pusta daje ogrom dobrej energii, otworzenia, działania, dobrych rzeczy. I cóż mamy tutaj? <laughs> Wszystko łatwo przychodzi. Prosisz i masz dane. My jesteśmy czasami taką samospełniającą się przepowiednią, w tej energii płyniemy. Materia jest tylko dodatkiem, żeby dobrze żyć, żeby żyć w komforcie, żeby się dzielić, żeby tutaj właśnie dawać ludziom pracę, żeby tworzyć nowe ośrodki pracy, żeby płynąć w tej energii. To jest obfitość. Pamiętajmy, że to, co wydajemy, wraca do nas potrójnie. Nie bójmy się, nie ograniczajmy swoich tutaj dochodów, tylko dzielmy się, bo dochody są nieskończone, niebo jest nieskończone. No i co mamy w miłości? W miłości mamy poznawanie, romanse, miłość, działanie tutaj, więc będzie się działo, będzie się działo i piękny anioł wychodzi. Nic nie musisz robić w tej dziedzinie. Skorpion świeci własnym blaskiem. Skorpion nigdy nie ma problemu w sferze uczuciowej. Gdziekolwiek się obejrzysz, tam świeci swoim blaskiem i swoim magnetyzmem w sensie dobrym, w sensie pozytywnym. Przychodzą dla Ciebie dobre rzeczy, dobra energia. Przede wszystkim energia miłości jest wszędzie, nie tylko w związku. Energia miłości jest w powietrzu, energia jest po prostu w nas, więc tutaj cudowna energia. I tak znak taki przyjazny dla skorpiona, który zawsze był, no to jest oczywiście rybka, więc dla rybki zobaczymy, jakie są karty przewodnie.
Słońce świeci dla ryby. Jest cudowna karta uzdrowienia, czyli poprzez słońce, energię uzdrowienia, my idziemy do przodu, mamy te zbiory przede wszystkim. Runa Jera daje tak zwany krop po angielsku, a krop po angielsku to są zbiory, to jest dobra energetyka. To wszystko nam daje taki dobry, pozytywny czas. I zobaczmy sobie, co aniołowie tutaj pokazują dla ryb na najbliższy czas. No proszę, uzdrowienie, zobaczcie. Przepiękna karta Jadidu, która mówi o uzdrowieniu, o działaniu, o dobrych, pozytywnych energiach, o czymś, co jest tutaj bardzo ważne przede wszystkim. Zobaczmy sobie, jakie są karty przewodnie tutaj. Uwaga na otoczenie troszeczkę, ale piękna energia pracy, działania, wsparcia, czegoś ważnego. Przede wszystkim tutaj podróże, ruch, działanie, dobra energia. W dobrej energii my wzrastamy w dobrym otoczeniu. Przede wszystkim ryba jest takim znakiem bardzo uczuciowym, bardzo mediumicznym. Wśród ryb jest bardzo dużo jasnowidzów, jest bardzo dużo takich właśnie też osób obdarzonych charyzmą, bardzo wrażliwych. Ryba jest takim znakiem, gdzie ona mogła dużo doświadczać w życiu przede wszystkim, ale sobie świetnie dawać radę. Już patrzymy sobie, jak się będą pokazywały sfery życia. Już mamy biznes, finanse. Ryby zawsze lubią pływać. Już patrzymy. Cóż mamy? W biznesie trzeba będzie tutaj wzmożyć ruch, ale są pomysły i też są dobre wyniki. Mamy koniczynkę w kartach Lenormand i tutaj kartę jakby pierścienia, ale trzeba dbać o energię przede wszystkim, drogie ryby, bo tutaj tak jakby Was podchodziła troszeczkę, <laughs> no ja to nazywam konkurencja, chociaż konkurencji nie ma. Trzeba dbać o energię, żeby się nie wypalić na pomysły i pomyśleć o uziemieniu. Energia uziemienia daje stabilizację, daje ochronę, daje niesamowitą jasność, daje możliwość wybicia się ponad przeciętność tutaj. Nad tym trzeba pomyśleć. W finansach bardzo dobrze. Mamy dom, świat tutaj i kartę serca, czyli spokojnie te pieniądze wpływają dobrze, jest niewielki rozwój, natomiast w uczuciach będzie się działo. Ryba lubi pływać, przede wszystkim tutaj może być taka drobna kąśliwość z jednej strony, ale taki urok osobisty, taka dobra energia, no tutaj przyprowadza właśnie dobre energie, dobre fluidy, dobrą energetykę, jeżeli chodzi tutaj właśnie o rzeczy, o takie rzeczy związane właśnie tutaj z domem.
Runa, która nam towarzyszy przede wszystkim, jeżeli chodzi o finanse, to jest Kenaz, to jest otwartość działania. Natomiast runa, która nam towarzyszy w życiu uczuciowym, no to jest taka energia przemiany, czyli tutaj mamy z jednej strony, wchodzimy w jakiś nowy etap, może nie ma jakiejś takiej wielkiej energii, tutaj jakiejś miłości, ale jest przywiązanie, jest taka energia w pewien sposób wewnętrznego rozwoju, takiego poszerzania tych dróg. Anioł, który pokazuje się przede wszystkim przy biznesie, piękna energia, nowe zadania, nowe rzeczy, nowa energetyka. Przy finansach miej własną wartość, działaj przede wszystkim. Natomiast jeżeli chodzi o uczuciach, mów dokładnie, o co Tobie chodzi. Żeby mówić, i wtedy będziesz właśnie tutaj wysłuchany. Wtedy ta energia da Ci tą całkowitą tutaj możliwość. Przede wszystkim dajcie swoje propozycje znaków, moi drodzy, a będą następne horoskopiki. Ja bardzo lubię układać horoskopy, lubię z Wami rozmawiać. Dzisiaj dostałam od Was mnóstwo wiadomości, których jeszcze nie opublikowałam, bo zajęta jestem tymi horoskopami. Chcę, żeby każdy dostał horoskop i to jest właśnie bardzo tutaj dobre. Życzę Wam cudownego dnia, wspaniałego. Zapraszam serdecznie. Na Facebooku znajdziesz mnie jako Wróżka Anila, a pod filmikiem będziesz miał link do wszystkich moich stron. Pozdrawiam.